Siema, z tej strony smoczywojownik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Naprawdę.
I dzisiaj gramy od, y, obrońcy Kevinów. I jest ze mną Kryspin, czyli Skywalker,
Siema.
Brianos
Siemano.
i Aldik.
Hej.
No i dzisiaj nagrywamy obrońców Kevinów, jak wspomniałem. Y, będziemy musieli chronić Kevina. Ja wziąłem sobie Kevinowego skina.
A ja jedyne co mam, co w ogóle jako...
Weź Kevinową tą. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, tak to będziecie wygrywali każdą gierkę.
To czekaj, to ja... To ja nie dam gotowości, bo jeszcze się zapisze mi jakaś dziwna. Gitara. Czekaj, gdzie ja mam gitarę? O tu. No mieczyk sobie w sumie. O, dam to Draven.
Ale wydaje mi się, że najwięcej osób będzie chciało pójść do tego, wiesz którego Kevina, leczącego.
Ale przecież on jest na skraju mapy.
Tego waszego...
Albo może musimy chronić jakichś miejsców. To by było fajniejsze, dlatego że tak to, yy, wiesz, jak będziemy chronili jakieś miejscówki, to yy, ludzie będą chodzili, yy, będą na tej miejscówce, co nie?
No w sumie.
To byłoby mądrzejsze.
A ja już wybrałem wszystko Kevinowe.
To, ale my możemy mieć Kevinowe skiny.
Jeszcze to. Fioletowe. Jeszcze sobie wziąłem fioletową kostkę Kevina.
Dobra, bierz ready.
A ja nie mam skrytu, bo jestem babiczkiem, dlatego jestem y, obrońcą Kevinów. Jeszcze kostkę sobie wezmę. Poczekajcie, muszę coś...
Ja teraz poodznaczam ekrany wczytywania, które mi nie, się nie kojarzą z tamtym tak sezonem.
A ja mam jaki ekran?
Albo są niefajne.
A ten. Dobra. Albo ja, ja muszę zmienić ekran wczytywania szybko.
Ja odznaczam tylko takie...
Dobra, bierzcie ready, szybko. Dobra, jaką, jakie miejscówki będziemy ch- chronili?
Słuchaj, Igor, według mnie, tam gdzie będzie najbliżej ten, albo kostkę Kevina, albo y, najbliżej ten. Albo tam, gdzie jest najbliżej...
A może środka?
O, środka, tak, tak. Tam jest przecież dużo Kevina. I czemu ja mam żółty znacznik? Hmm, ale mi to nie pasuje.
A ja mam różowy. Ej, ale weź Kryspin ready.
O to ja uwielbiam twój znacznik, Igor, bo to jest taki czerwony, nie?
Ja nie wiem.
Ej, ale to y, przecież odcinek.
No.
No, nie zaczyna się odcinków w grze.
No.
No, ale już zacząłem.
A.
Przecież się sam przywitywałeś, co ty zapomniałeś?
A.
A nic i tak by nic nie szkodziło, gdybyśmy zaczęli odcinek w grze.
No. No i yy, widzowie, dobijcie pięćdziesiąt łapeczek w górę, znaczy yy, pięćdziesiąt najpierw, yy, bo brakuje już czterech.
Ej, słuchaj. Dobra.
Jak dobijecie pięćdziesiąt, to nagram odcinek, z jakiej gry będziecie chcieli.
Ej, słuchaj. Czy ci by nie pasował bardziej ten kilo, Raven?
No, bardziej by pasował, ale zapomniałem zmienić.
No. Ale ja sobie to wymyśliłem. No bo Ravenka, ten kilo Ravenki bardzo pasuje.
Czemu tam, y, czemu tam zaznaczyliście na środek, tam są Keviny?
I co to jest? I co to jest?
Nie, ale tam będziemy chronili. Ale co?
Na paskudnej.
No, tam nie ma żółtego Kevina.
Tam jest żółty Kevin!
Tam jest anomalia ta wielka.
Jest!
Ja wziąłem tą lotnię za Wina teraz, bo to jest jedyne, co mi się kojarzy z Kevinem w moich lotniach.
A gdzie jest Kevin? Gdzie ty, Adik, widzisz żółtego Kevina?
Tu gdzieś jest.
Żółty Kevin jest tu.
No tam jest.
No. Ale powiem wam coś. Yy, Kryspin, wiesz, że wcześniej zrobiłem z Brianem Wina?
Dobra, nareszcie.
No.
O!
Dzisiaj.
No właśnie.
A my dzisiaj graliśmy sobie boksy.
I jeszcze ja na kompie.
I jeszcze on grał na kompie. W duo.
No przy tym Winie grają na kompie. Ja zrobiłem tego Wina.
Wow.
Ej, ale lecimy na środek.
Do Kevina.
Nie, na środek.
Nie, my chronimy Kevina żółtego. Żółtego Kevina chronimy.
No ale tu na środek!
Nie, my chronimy środka.
Czemu środka? Mieliśmy chronić Kevina.
No.
No nie.
Ale środek tak się kojarzy, bo w, w środku na, na początku było... Yy, w środku tyle razy był Kevin.
Punkt zerowy przecież. I jeszcze punkt zerowy.
Ale Kevin też.
Punkt też zerowy.
A nie, ej Kryspin, a pamiętasz może jak y, kiedyś Kevin latał nad wyspą?
Na,
Y, nie, wiesz co, bo ja widziałem filmy z tamtego sezonu, ale y, ja przecież gram od dziewiątego.
To był szósty sezon. No wiem, ale czy widziałeś na YouTubie?
No ta.
No i gdzie to było?
Dobra, biorę rekina!
Gdzie to było, Kryspin?
To było gdzieś tak na środku.
No właśnie. Wszystko się dzieje na środku, dlatego my chronimy dzisiaj środka. Więc
na przykład zero.
Dobra, już by mnie zabił.
przypływajcie tutaj.
Igor, czemu wędkarz tak ratuje?
Bo wędka to jest nasz zbawiciel.
Zabij Igor go!
Ej, no przychodźcie tutaj.
Pamiętasz. Dobra, no ale zabijesz tego rekina?
Idziemy, idziemy.
Co?
Dobra, to tam go zabiję.
Dobra, mam go zabić?
No tak. On jest fioletowy.
Aha. No to...
A my nie mamy bronić rekina?
Mam Venoma.
U, ale ma Venoma.
Mało H... Mało ammo! Dobra, zabity. Czy to był spas?
A ja mogę...
Ej, mogę...
Nie, to nie był spas.
Co to?
Yy, to był yy, pistolet maszynowy.
A.
Mogę trochę, że, mogę trochę zrzutów z nich?
Ej, mogę ammo do M-ki?
A dasz mi do pompy?
Dobra.
Czekaj, zobaczę, czy mam.
To masz do M.
Nie mam.
Okej. Chronimy środka. Albo jak nie będzie tutaj...
Ej, dobra, ej, ale przecież jeszcze nie ma symbiontów na mapie.
Ej, jak ktoś chce? Ej, jak... Pamiętajcie, jak ktoś będzie tutaj...
Nie!
Ej, Skywalker!
Był Venom, tylko że ja go zebrałem, mogę ci udowodnić.
Weź! Zjedz Skywalker!
Patrz na moje plecy.
Ej, mogę ja Skywalker?
Widzisz? Jest Venomik. Ci nawet przyciągnąć Venomiem.
Ej, ej, zobaczmy, czy teammateów da się przyciągnąć tą ręką.
Jakbyś chciał.
Nie da się.
Ej, spróbuj, spróbuj, no. Już ci się
Ej, Kryspin, weź.
Ale gdzie?
załadowało? Mnie. Przyciągnąć. Mnie. Tu jest.
Ej, chcesz y, trade'a? Venom za Spaza?
A. No Igor, no.
Nie, nie, nie dam, nie dam.
Ja ci mogę dać Carnage'a za spaza.
Ty nie masz nawet Carnage'a.
Dobra. Ej, my mieliśmy chronić środka, zapomniałem.
A ty se idzie. No ale jak...
Yy,
A teraz będzie strefa.
Nie, tu nie ma Igor nawet skrzynek, amosu nawet nie ma. To był chyba bez sensu pomysł.
może idziemy chronić inne miejscówki?
Dobra, no to niech wam będzie ten żółty Kevin.
Kevinów może.
Ale to nie ma sensu i tak to już nie jest w strefie.
No.
Dawajcie kościane krańce. My będziemy obrońcami miejscówek.
Ale Igor, zobacz, co ja robię. Patrz, co ona robi. Czekaj.
Będziemy obrońcami miejscówek, dobra? Chłopaki?
Spoko.
A może tej?
Yy, idziemy teraz na kościane krańce.
Skywalker?
Skywalker, no.
Yy, kto ci zadał H P?
N- Nie.
Rekin.
Rekin.
A, spoko. Już myślałem, że się klepaliście.
Ej, a gdzie jest Carnage?
Zabrali pewnie.
Ej, a co się stanie, jak założysz Carnage'a i Venoma jednocześnie?
Ej, w sumie?
Ja próbowałem, jak grałem solo i zrobiłem wina, bo miałem i Carnage'a i Venoma i nie dało się mieć dwóch. Jeśli brałeś Carnage'a, mieć Venoma weku, to po prostu ci Venom się wywalał.
A! Dostajemy! Igor, pomóż.
Ale ja nie mam M-ki.
Tam jest gdzieś. No dostałem z tej automatycznej snajperki. No podlecz, podlecz. Dzięki.
Jesteśmy obrońcami miejscówek.
Nie, uciekajcie od nich! Oni mają automatyczną snajpę!
Ej, weź yy, Kryspin zjedz te jabłka, to mi wtedy zaliczysz zadanie jeszcze.
O, dzięki, mi też. Ja też to mam. Jeszcze banana muszę zjeść.
Kurde, teraz we mnie strzelają. O kurde, dostaję.
I ktoś ma od... Jakie jest zadanie od kiełbasa u kogoś?
Pomóż!
I kto ma jakieś zadanie od kiełbasa? Chyba Alan, ale nie pamiętam jakie.
To jakieś mam.
Nie, bo...
Myślałem, że to już ktoś ciebie zabił.
Nie no, przecież smoczy wojowni- smoczego wojownika to się nie da za...
Jejciu.
Ej, zabiłem dwóch ich, a je, ale jeden mi, ale jeden ten.
Pa, pa co ja robię?
Gdzie jest? O nie! Ten jeden ma bardzo dobrą broń, ja mam Venoma!
Leczcie mnie.
Zero H P. Gdzie jest drugi? Aha, jednego. Nie ruszaj się.
Oj, banany!
O, to rzucisz?
Pomóż!
Czekaj, bo ja tu lecę.
Leży. Ej, gdzie jest mój spaz?
Tu!
Ej, ukradłeś mi spaza. Oddaj.
Nie ukradłem ci twarza.
Skar! Skar! Ej!
Byłem pierwszy.
Brian! Ja cię podleczyłem, byłem przed nim i po prostu chciałem go sobie wymienić i zaznaczyć.
Ej, weźcie sobie, zjedzcie banany.
No sorki, ale...
Dobra, i...
Oddawaj!
No wiem, oddaję, masz, weź
Ej,
Oddaj!
sobie.
ja potrzebuję jednego i wykonam sobie złote zadanie. Mogłem ci nie leczyć, Brian.
No ale czemu?
No bo mi zabrałeś.
No sorry, dzięki za dziewiętnasty poziom.
Ja wykonałem.
Ej, pamiętajcie, że chronimy te miejscówki.
Każdemu się wykonuje.
E, jednak żartowałem.
Ty nie rozumiesz, że jak jednej osobie się wykona, to każdemu się wykonuje.
Ej, Skywalker! Niech każdy mi da ammo do snajperki, ja Skywalker, y, Skywalkerowi coś dam.
Ja nie mam.
Idziemy do strefy!
Y, amo do M-ki?
Ty, Igor, tego jeszcze nie
Tak,
To tutaj jest.
miałeś?
nie no, ammo do, ammo do snajperki. A dobra, dzięki.
Aha, no to, to, to jest amo do M-ki do tej snajper.
Chłopy!
Gdzie?
Chłopy jadą!
Dobra, dostała łyba mniej, łyba mniej. No i leży. No nie, ona będzie teraz chciała nas zabić.
O nie! No! Wiecie dlaczego? No nie, no, no dobrze, że mam to jeszcze jeszcze
No nie, zabrał mi. Ej, co to było? Aha, to był mityczny minigun.
No! Dobra, wypaliło się. Co?
Dobra!
Wiecie, co ja mam? Poczekaj, ja wam pokażę, co ja mam.
Skywalker!
Mam, mam epicki, automatyczny, mam epicką automatyczną snajperkę
Skywalker!
Ej, chodźcie za mną.
Dzięki.
i mam epicki karabin szturmowy krótkoserią i, i Venoma.
Ej, szybko, bo wiecie co zaraz na ten?
Tak, ale na początku chciałbym jeszcze... Chciałem jeszcze iść do beczki z siorbem wielkiej. Chodźcie.
Zaczekaj. Zaczekaj chwilę.
Nie, nie niszczcie, nie niszczcie.
Nie, jeszcze nie. Zaczekaj no.
Jeszcze nie!
Dobra, teraz.
Dobra, ej, dawajcie teraz ze mną, ze mną, chodźcie ze mną. Mówię wam, chodźcie ze mną.
No idę. No już idę.
Do strefy.
Tak, będziemy obrońcami kukurydzianego e, kwartału. Okej?
Tam przypadkiem nie był te, wcześniej kompleks?
Kukurydziany kwartał.
E, wcześniej był kukurydziany, kukurydziany kompleks.
Tak, kiedyś był kukurydziany kompleks, ale teraz kwartał.
Dajcie mi ammo do snajperki.
No, kiedyś był.
Ale to jest amo do M-ki. Amo do snajperki to jest amo do M-ki. Bo ty masz tą snajperkę, która jest M-ką.
Dodaj mi y, ammo do emki.
A, to ja mam dużo do emki.
O to chodź, Skywalker. Taka fajna wymiana zrobimy. Dawaj, pieczku, dawaj.
Ja snajpię z góry, chronię z góry. Mam wieżę.
Czekaj, powiedz mi, czy ci, jak to zbierzesz, dodało ci?
Dzięki.
Ktoś cię skolapsuje za chwilę.
Dało mi, dało mi, da.
To ja ci mogę jeszcze trochę dać, bo mam jeszcze sto dziewięćdziesiąt. Mogę ci jeszcze tyle dać.
To ja mam czterysta.
Idziemy na kukurydziane, nie chronimy
Skrzynka.
No, no właśnie, my tego nie chronimy.
tutaj. Chodźcie na kukurydziane.
Ja wiem, ale ja wylądowałem. Jeszcze tylko szybko sobie zlutuję coś.
A za chwilę Aldika ktoś zabije.
O, automatyczna snajperka.
Nie zabiję, bo ja jestem tutaj, bo zeskoczyłem z góry, bo mam Venoma.
Aha.
Pomyślałeś.
Nie, a to nie... Ej, a zobacz, czy Venomem możesz łowić ryby.
Spoko.
Na łowisku.
Czekaj już.
Ej, gdyby w normalnej snajperce dało się załadować szesnaście ammo, to jakby ktoś miał snajperkę, byłby niepokonany.
Kurde. A ja? A racja.
W normalnej.
No tak.
Ej, widzę chłopów.
No to lecę.
Mam y, epicki ten, y, pompę, mam epicką pompę.
Co?
Bo, bo...
Co są za nielegalne jakieś strzały? Ale ty to strzelasz? No bo za tobą są. Czemu nie ze Skara w sumie pospamić troszkę?
Szkoda, że typa nie zjadła burza.
O ludzie! Są. No, zabij.
O, zlikwidowałem typa.
To jest.
Ej, ale tutaj jest.
A to ty. Jeszcze kolejny.
Dobra, przeszukaj.
Szukam.
No, wiecie co. Dobra, sześćdziesiąt cztery w głowę?
Ej, bo my musimy chronić kukurydzianego. Albo dawa- dawajcie teraz chronimy farmy stala.
A gdzie jest farma stala? I możesz byś tak na mnie poczekał.
Dobra, wsiadaj.
Igor, mam legendarnego minigana.
Już idę, idę, idę.
Naprawdę.
Ja też, ja też.
Ej, ciekawe, kto ma Carnage'a, bo mnie to cały czas... Ej, ktoś jest na farmie stala. Dawajcie.
Jest kto? Myślałem, że to jest, nie jest aż tak zaludniona miejscówka.
Nie, ale teraz ktoś jest. Bo jest w niej strefa.
Nie, bo tam praktycznie nikogo nie ma.
O kurde. Snajperka laser. Kurde, dostaję.
Tylko nie zostań za mocno. To dalej jest?
Dedam. Mam Venoma, a dedam! Smoczy! Kuta, nie, nie!
Igor, to jest złoty fotel!
Nie! Smoczy, ten pozbieraj mi Venoma!
Ale... Ja nie mogę...
Co ty się tak rejtujesz od razu?
Weź, spokojnie.
Pomocy! A, ratunku, ratunku! Ja sobie nie poradzę.
Próbujemy.
No pomóżcie!
To ja tam lecę z Brianem.
Skywalker!
Zobacz, my dopiero co doszliśmy. Ten, co już wybudował.
O nie! Pomóż!
Chodźcie po
Skywalker!
Ten, co już...
mojego Venoma!
Czekaj. O nie, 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 nie.
Ktoś pójdzie po mojego Venoma i po moją kartę.
Nie, na razie nie.
Zabity z minigana. A on miał mitycznego.
O kurde!
Dobra, ma mało, ma... Y, na biało, ma na biało, ma na biało.
Ej, Skywalker, szybko chodź tu do mnie.
Czekaj, ja się podleczę apteką.
No ja właśnie też się leczę.
Ej, ktoś chce? Bo jest legendarny, bo ja mam mityka.
Też się leczę apteką.
Okej, ja biorę legendarnego.
Bo ja mam mityka, nie?
O kurde! Chyba dostanę. Nie. Leży, leży. Idzie, drugi, drugi.
Leży?
To jest drugi.
Czekaj.
Pójdźcie po mojego Venoma i mnie uleczcie, błagam!
O nie!
Nie mamy cię już jak uleczyć.
Szybko!
No.
Funkcja. Dostaję! Mocno!
Ale po
Skywalker.
Mocno dostałem.
Venoma sobie przyjemne, z wielką
Masz,
Szybko, Igor.
przyjemnością pójdę.
masz coś do leczenia?
Dostałem mega mocno z minigana.
Nie, to ma być mój Venom, ja go zebrałam, poza tym przy okazji.
Nie mamy cię jak uleczyć.
Tego nowego minigana dostałem, Igor.
Chyba byś wolał, żebym ja miał Venoma niż jakieś ludzie.
Ej, Carnage, Carnage, Carnage.
A gdzieś moja karta debilu? Weź dla mnie Venoma!
Gdzie Carnage?
Nie ma, nie ma Venoma.
Zabrali mi Venoma do...
O kurde, pomóż, pomóż.
Z góry!
A z harpuna mnie próbuje.
Weźcie mnie, ktoś otućcie. Idę.
Idź do Wana, tu!
Jest twoja karta dla mnie.
No to czemu ją nie zebrałeś?
Igor, szybko, pomóż, pomóż.
A był
Ginę.
Chłopie...
chłopek. Jest tu gdzieś van?
Ginę V trzy.
Jest.
Ej.
O nie! Jestem na dwójkę!
Igor, jestem tu, ale ja się muszę podleczyć.
Tam jest Venom.
Ja też.
No to weź go zabierz.
Dobra, to ty się leczysz apteką?
Tu! Tu leży Venom, co ty robisz, kurde?
Tak.
Pomocy!
Ej, ja biorę Carnage'a!
Idź po Venoma.
Dobra, ma swojego zaklepanego.
Nie! Czy masz downa?
Do góry jest, nie?
Ale co?
Do góry nad nami tam jest w swojej twierdzy pewnie. Ej, zaczekaj!
Nie, ja ich zabiłem! Ale muszę...
Zaczekaj!
Muszę tam pomóc!
Ale no, jestem trzy metry za tobą.
Ale Bra... Brianos nie daje rady!
Brian Nomo.
No to Brian...
Pomocy!
Pomóż! Skywalker!
No, mówię ci, żebyś mnie zabrał, no to nie.
Szybko! Ulecz mnie!
Nie lecz go! Najpierw... Dobra, lecz go!
Leczę.
Tam, tam leży Venom w krzakach jak coś.
Podleczony. No weź.
Kończę, nagrywam odcinek.
Leży Venom w krzakach.
Zrobię coś dla ciebie, Aldik. Ej, nie zabijajcie ostatniego chłopa. Nie zabijajcie.
Masz Carnage'a?
Czemu?
Tak. Bo muszę podleczyć Aldika. A żeby...
Leczysz mnie, już myślę. A macie mojego Venoma?
Nie.
Nie mamy.
Leży w krzakach?
Ale ludzie pewnie wzięli, no to może zabiliśmy ludzi, co nie?
Ta, może ten ostatni gościu.
No nie wiem, ja zabiłem chłopa z Carnage'a.
Bo zauważcie, że zostały dwie osoby poza nami. I to chyba...
Nie, jedna osoba.
No, dwie.
Jedna. Bo jedna te...
Jak nas jest czterech, a jest sześć osób.
Aha, no to tak, dwie, dwie.
I to jest jeden team, nie?
Tu gdzieś musi leżeć Venom, tu gdzieś leży Venom.
Ej, już wiem, gdzie oni są.
O, Venom! Nie, to ja chcę.
Już wiem, gdzie oni są.
A nie.
Oni są tam gdzieś.
Wiesz? Wiesz, wiesz?
Oni są gdzieś tam.
Dobra, ja niszczę krzaki.
Żebyś Venoma znalazł, tak?
Słychać, słychać Venoma, słychać Venoma.
O kurde! Venom!
To ja chcę.
No nie dostałem, dostałem!
Ale chodzi, że typek z
Gościu ma
Pomocy!
Venomem.
Venoma, no.
Pomocy, dostaję!
Dobra, łybka jakaś zabita. Tak, łatwo.
O! Dobra, widzowie, w tym odcineczku to by było na tyle. Teraz się z wami żegnam, pogromcy bohaterów. No i...
Do widzenia.
Siema!